Dzień dobry, rozpoczynamy briefing prasowy przed meczem siódmej kolejki P K O Ekstraklasy. Radomiak Radom, Pogoń Szczecin. Z nami jest szkoleniowiec Zielonych Dariusz Banasik. Panie trenerze, jak nastroje przed tym meczem, jak sytuacja kadrowa, a później tradycyjnie przejdziemy do pytań od dziennikarzy.
Dzień dobry, witam Państwa. Zacznę od tego, że już dosyć długo czekamy na ten mecz, bo była przerwa i nie możemy się doczekać jakby kolejnego spotkania. Wydaje mi się, że ten okres, no w sumie dwóch tygodni przepracowaliśmy dosyć solidnie i pewnie będziemy, no tak jak zawsze, tak, jak najlepiej przygotowani do, do tego meczu. Znamy atuty naszego przeciwnika, znamy też słabe punkty, które będziemy chcieli wykorzystać. No i tyle. I boisko oczywiście zweryfikuje wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację kadrową, sytuacja jest bardzo dobra, może można powiedzieć dobra, bardzo dobra, bo, bo, bo w sumie wypadł nam w tej chwili tylko jeden zawodnik po meczu z Koroną Kielce, meczu kontrolnym. Ruan gdzieś tam odczuwa jeszcze ból w okolicy mięśnia dwugłowego, także z niego prawdopodobnie nie będziemy mogli skorzystać, natomiast pozostali zawodnicy są do mojej dyspozycji. Wraca też Felipe Nascimento po, po kartkach, tak, czy po zawieszeniu za trzy mecze, co mnie też oczywiście cieszy. Konkurencja jest duża, rywalizacja jest duża i teraz kwestia tylko tego, którzy zawodnicy są w jak najlepszej dyspozycji, żeby po prostu zdecydować się na, na których zawodników postawić i których wystawić w podstawowej jedenastce.
Zapraszam do zadawania pytań.
To panie trenerze, jakie są te słabe, a jakie mocne strony Pogoni?
Zawsze mnie Państwo py- pytacie, ja nigdy nie mogę powiedzieć, także znaczy na pewno każdy zespół ma atuty, każdy zespół też ma jakieś negatywy i w skrócie tak powiem, analizowałem Pogoń, oglądałem trzy ostatnie mecze tak bardzo, bardzo szczegółowo. Zespół, który gra bardzo odważnie według mnie, zespół, który bardzo dużo zawodników poświęca do gry ofensywnej i, i widać tutaj styl i rękę właśnie pracy trenera, który też zresztą już dosyć długo pracuje. I wydaje mi się, że z takim przeciwnikiem też nam się będzie dobrze grało, bo, bo to jest zespół, który, który, który będzie pewnie chciał atakować, będzie chciał nas dominować, będzie chciał udowodnić swoją wyższość, bo, bo wiemy, że w tamtym sezonie to, to był zespół, który zajął trzecie miejsce i bardzo dobrze gdzieś tam dobre recenzje zbierał. Teraz też jest bardzo wysoko w tabeli, także spodziewamy się otwartego meczu, ale tak jak mówię, ma sporo tych atutów ofensywnych. Natomiast co do gry defensywnej, widzimy też jakieś niedoskonałości, będziemy chcieli to wykorzystać, ale tak jak mówię, no nie wszystko jestem w stanie Państwu tutaj powiedzieć i nie chcę ułatwiać jakby przeciwnikowi.
Panie trenerze, ja mam pytanie o Felipe Nascimento, który właśnie wraca. On dotychczas y, zazwyczaj grał jako taka ósemka, y, a czy, czy to jest zawodnik, który ewentualnie mógłby zagrać na dziesiątce, pana zdaniem?
Znaczy pewnie mógłby zagrać na dziesiątce, odpowiadając na pytanie, natomiast na tej dziesiątce prawdopodobnie nie zagra, bo, bo, bo na siłę gdzieś nie będziemy mu szukali nowych, nowych pozycji. Czuje się na pewno najlepiej na tej pozycji i jeżeli będzie, jeżeli będzie grał, to będzie grał prawdopodobnie właśnie w środku pola na pozycji numer, numer osiem, ewentualnie takie dwie szóstki, tak? Bo, bo Felipe lubi schodzić po piłkę, lubi tą piłkę rozgrywać, cofa się często i jeżeli wrzuciłbym go na dziesiątkę, no to moglibyśmy tak w sumie bez tej dziesiątki grać, a na pewno by się cofał po piłkę i chciał, chciał rozgrywać, także, także raczej na tą pozycję nie będzie planowany.
Mówił pan o tych ofensywnych atutach Pogoni. No trudno się z tym nie zgodzić. Pogoń ma znakomitych zawodników w ofensywie, więc jak pan i pana zawodnicy chcą zatrzymać e, Pogoń pod tym względem?
No tak, yy, Kucharczyk, Grosicki, tak, który doszedł, yy, Kurzawa, no jest sporo, Parzyszek, jest sporo zawodników, którzy, którzy naprawdę mają bardzo dobre liczby, bardzo dobre statystyki. Yy, Niektórzy grali w reprezentacji Polski na bardzo wysokim poziomie, natomiast no to jest piłka, tak, my gramy u siebie, mamy ten atut, że też tutaj publiczność będzie nas niosła jak w każdym, w każdym meczu i na to, na to przede wszystkim też liczymy. Będziemy starali się zneutralizować tych zawodników, bo wiemy, wiemy jakie mają walory. No i też wydaje mi się, że choćby mecz z Zagłębiem Lubin, gdzie, gdzie Pogoń przegrała dwa zero, pokaza- zespół pokazał, że, że pomimo, że, że zawodników ma klasowych, bardzo dobrej jakości, to też, też to jest zespół, który, który jest w stanie przegrać. I, i też analizując ich, bardzo dobre mają wyniki u siebie, na wyjazdach troszeczkę gorsze, ale choćby ostatni mecz z Lechem Poznań pokazał, że, że byli bardzo blisko wygranej i no na pewno to będzie bardzo trudny przeciwnik yy, dla naszego zespołu.
Trenerze, nie mam pytanie niezwiązane z meczem. Ekstraklasa S A ogłosiła trenerem miesiąca sierpnia Macieja Skorżę. Głosowali trenerzy. Czy mógłby trener zdradzić, na kogo głosował?
No akurat na Maćka głosowałem, także <laughs> jeżeli mam zdradzić i uważam, że od, od meczu z, z nami, tak, gdzie, gdzie rozmawialiśmy po meczu, gdzie, gdzie, gdzie widziałem troszeczkę taką zafras, frasobliwą minę trenera. Lech gra bardzo dobrze, Lech jest poukładanym zespołem, bardzo fajny ma start, jeżeli chodzi o początek rozgrywek. Praktycznie jeszcze meczu nie przegrał, tak, z nami zgubił punkty i, i właśnie w ostatnim meczu z Pogonią Szczecin i wydaje mi się, że tutaj trener jak najbardziej za to, na, na to zasługuje i tak jak już ja mam przyznać, no to, bo to trenerzy wybierają, to ja też byłem za tym, żeby, żeby trener Skorża właśnie otrzymał jakby tą, tą, tą nominację ode mnie.
Teraz jedno pytanie odnośnie meczu. Chyba niespodzianki jakiejś w składzie, tak coś czuję.
Trener zapowiada.
Pan tak czuje, czy ja tak czuję? To, aha.
No ja tak czuję.
No myślę, że zawodnicy jeszcze nie wiedzą. A czy powiem tak, rośnie u nas konkurencja, jest duża rywalizacja, tak, bo, bo wydaje mi się, że zawodnicy, którzy yy, wcześniej do nas przyszli, obcokrajowcy, tak, z Portugalii, z Brazylii, po tych dwóch tygodniach yy, dochodzą, czy doszli już nawet do takiej optymalnej dyspozycji i w tym momencie yy, nawet ten ostatni mecz kontrolny z, z Koroną Kielce gdzieś pokazał, że, że możemy dwie jedenastki wystawić i no mam dylematy na paru pozycjach, ale, ale wydaje mi się, że w sztabie podyskutujemy, porozmawiamy i taka dyspozycja też dnia, dyspozycja tygodnia, no bo, bo wahamy się do niektórych nazwisk. Na pewno Nascimento wraca i uważam, że ten zawodnik powinien grać, bo pierwsze dwa mecze bardzo dobrze grał i o nim się wiele mówiło i, i nie zamierzamy tutaj zmieniać. I myślę, że linia obrony, gdzieś pozycja bramkarza jest niezagrożona, ale ci zawodnicy z ofensywy bardzo mocno rywalizują, jest duża konkurencja i tutaj mogą być też jakieś zmiany.
Panie trenerze, ja zapytam o kontuzję Gonçalo Silva, jak przebiega jego leczenie, czy on był operowany, czy w jakimś innym, jakoś inaczej się tę jego kontuzję zwalcza?
No powiem szczerze, że nie mam jeszcze informacji na, na jego temat. Yy, może tyle pracy, tyle, tyle tego natłoku, że, że, że akurat yy, no nie, nie mogę w tej chwili powiedzieć. Natomiast yy, udał się do siebie, miał mieć operację, yy, tam rehabilitację w momencie, kiedy już będzie na tyle zdrowy, żeby mógł trenować indywidualnie i u nas się rehabilitować, to do nas wróci. Takie były ustalenia. Natomiast w tej chwili ciężko mi powiedzieć, na jakim to jest, w jakim to jest momencie po prostu, jeżeli chodzi o Gonzalo.
To jeszcze zapytam o stan murawy. Wiadomo, że ostatnio były prace i, i troszkę ta murawa ucierpiała. E, czy obawia się pan tego, jak ona będzie gotowa na poniedziałkowe spotkanie?
Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że, że tutaj pracownicy Mosiru i, i Mosir robi wszystko, żeby ta murawa była jak najlepiej przygotowana. Wiadomo, że pewnych rzeczy nie przeskoczymy, bo, bo było montowane to podgrzewanie i bardzo się z tego cieszymy. Natomiast prace trwają przez całą dobę. Boisko wygląda nieźle. Jeszcze jest parę, można powiedzieć, parę dni do tego, żeby, żeby było, wyglądało jeszcze lepiej i ja się o to nie boję. Wydaje mi się, że boisko będzie bardzo dobrze przygotowane i trzeba po prostu będzie tylko, tylko na nim grać.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy bardzo za udział w briefingu.
Dziękuję.